Dzisiaj opowiem o najczęstszych błędach, jakie popełniają nowi użytkownicy Zwifta oraz jak ich uniknąć. Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z tą wirtualną platformą treningową, ten odcinek jest dla Ciebie. Dzięki tym wskazówkom zaoszczędzisz sobie frustracji i szybciej wskoczysz na wyższy poziom jazdy w Zwift. Zacznijmy od klasyki. Nierozgrzewanie się przed intensywną jazdą i brak schłodzenia na koniec intensywnego treningu. Wielu początkujących pomija rozgrzewkę, tymczasem w Zwift, jak i w realu, start bywa nagły i ostry, zwłaszcza w wyścigach. Bez rozgrzania mięśni narażasz się na szybsze zmęczenie, a nawet kontuzję. W efekcie już po paru minutach możesz spuchnąć, a cała grupa ci odjedzie. Zwift sam sugeruje, by po zalogowaniu dać sobie kilka minut na rozkręcenie nóg. Przed startem wyścigu widać nawet animację awatara kręcącego na trenażerze jako rozgrzewka. Zawsze zaplanuj przynajmniej 5 do 15 minut luźnej jazdy przed właściwym treningiem czy eventem. Rozgrzewka podniesie temperaturę ciała i przygotuje serce oraz mięśnie do wysiłku. To samo dotyczy schłodzenia, tak zwanego cooldowna, na zakończenie intensywnego treningu. Nigdy nie schodź od razu z rowera, gdy skończysz jakiś intensywny wyścig lub mocny interwał. Zawsze pokręć jeszcze lekko, minimum z 5, a najlepiej 10 i więcej minut, tak aby tętno się obniżyło. Kolejny często spotykany błąd to ignorowanie aplikacji Zwift Companion. Wielu początkujących nawet nie zdaje sobie sprawy z istnienia tej dodatkowej aplikacji na telefon. Zwift Companion to twój kokpit dowodzenia, ogromnie ułatwia interakcję ze światem Zwift. Możesz w niej przeglądać kalendarz wydarzeń i zapisywać się na wyścigi czy przejażdżki grupowe, a w trakcie jazdy zmienia się panel kontrolny. Widzisz mapę trasy, listę uczestników obok ciebie, swoje parametry, czyli moc, tętno, kadencję oraz przyciski funkcyjne. Dzięki Companion jednym dotknięciem na ekranie telefonu dasz innym kciuka, wyślesz wiadomość na czacie grupowym albo wykonasz zwrot. Masz tam też spis wszystkich Twoich aktywności na Zwifcie, możesz podglądać aktywności znajomych, dołączyć do różnych grup, czy przeglądać i planować treningi. Popełnianie tego błędu oznacza pozbawienie się wielu przydatnych funkcji na Zwift. Przy okazji, ważna sprawa, jeżeli chcesz, aby Twoja aplikacja była w pełni zsynchronizowana z grą podczas Twojej jazdy, to oba urządzenia, czyli urządzenie ze Zwiftem oraz telefon ze Zwift Companion, muszą korzystać z tej samej sieci Wi-Fi.
Zwift oferuje unikalne ustawienie o nazwie Trainer Difficulty, które bywa źródłem nieporozumień u nowych użytkowników. W dosłownym tłumaczeniu to trudność trenażera, ale tak naprawdę chodzi o skalowanie odczuwalnych nachyleń terenu. Domyślnie suwak jest na 50%, co oznacza, że twój trenażer otrzymuje połowę rzeczywistego nachylenia każdej górki. Przykładowo, jeśli na ekranie jedziesz pod 10% wzniesienie, trenażer otworzy opór jak dla 5%. Pod nogą poczujesz, jakby górka była mniej stroma. Błąd początkujących polega na myśleniu, że to poziom trudności gry lub forma oszustwa. W rzeczywistości ten slider nie zmienia mocy, jaką musisz generować, by pokonać wzniesienie, wpływa tylko na odczucie nachylenia i zakres używanych przełożeń. Innymi słowy, na 50% po prostu rzadziej będziesz zmieniać biegi, ale czas podjazdu zależy nadal od watów i wagi, a nie od ustawienia suwaka. Najlepiej przetestuj tutaj różne ustawienia, ale na początek proponuję jeździć właśnie na 50%. Dzięki temu nie musisz aż tak często zmieniać biegów, ale z kolei odczujesz górki i zjazdy na mapie. Zwift to nie tylko kręcenie pedałami, to także element gry, a najbardziej charakterystyczne z nich to power-upy, czyli wirtualne dopalacze. Nowi użytkownicy często widzą pojawiające się ikonki, np. piórko, aerokask, van i tym podobne i nie bardzo wiedzą, o co chodzi, więc je ignorują albo zużywają od razu bez planu. To błąd, bo power-upy potrafią dać Ci przewagę, zwłaszcza w wyścigach i eventach. Przykłady? Piórko zmniejsza wagę Twojego awatara o 10% na 30 sekund. Świetne, żeby przyatakować na podjeździe albo chociaż utrzymać koło na stromym fragmencie. Aerokask obniża opór powietrza o 25% na 15 sekund, dzięki czemu jedziesz szybciej przy tej samej mocy. Niezastąpiony w finiszu sprinterskim lub przy urwaniu grupy na płaskim. Jest też Draft Van, czyli taka ciężarówka, zwiększający efekt draftu, czyli jazdy w cieniu aerodynamicznym na 40 sekund.
Kowadło zwiększa wagę na zjazd, dzięki czemu pędzisz szybciej w dół. Są też rzadsze bonusy, jak na przykład duch czyniący cię niewidzialnym na 15 sekund. Ten ostatni jest właśnie tylko na eventach, podobnie jak burrito, które wyłącza innym draft za tobą. Zwracaj uwagę, gdy przejeżdżasz przez bramę, czyli na przykład premia górska, meta sprintu czy meta okrążenia. Jeśli w lewym górnym rogu pojawi się ikona, zdobyłeś power-upa i użyj go z głową. Aby go aktywować, naciśnij klawisz spacja lub kliknij ikonę na Zwift Companion. W realnym kolarstwie sprzęt ma znaczenie. W Zwift jest podobnie, szczególnie mam na myśli tutaj rower i koła, bo tutaj tylko to się liczy. Wielu nowych Zwifterów nawet nie zagląda do sklepików w grze, jeżdżąc długo domyślnym rowerem Zwift i kołami startowymi. To zrozumiałe na początku, bo i tak nie ma się od razu dostępu do topowego sprzętu, ale błędem jest myślenie, że wybór rowerów Zwift to tylko kosmetyka. W rzeczywistości różne ramy i koła mają różne parametry aerodynamiki i wagi, co wpływa na prędkość w grze. Różnice potrafią sięgać kilku procent, to może oznaczać kilkadziesiąt sekund na godzinnej trasie lub łatwiejsze utrzymanie się w peletonie. Zwift co prawda prezentuje oceny gwiazdkowe, czyli pokazuje tam aero i wagę, ale nawet ramy o takiej samej liczbie gwiazdek mogą się różnić osiągnięciami. Jeżeli chcesz przejrzeć dostępne rowery, to w menu gry przejdź klikając w prawym górnym rogu w ikonkę garażu i zobacz, co już masz odblokowane. Gdy wbijesz kolejne levele, dostaniesz dostęp do nowych modeli, niektóre są znacznie szybsze. Dostępne rowery możesz zakupić za wirtualną walutę. Ogólna zasada: na płaskie trasy wybieraj sprzęt aerodynamiczny, na górskie wspinaczki lżejszy sprzęt, czyli ramy górskie i koła wspinaczkowe. Kolejna bardzo ważna sprawa: unikaj używania roweru czasowego, tzw. TT bike, w jazdach grupowych. Owszem, może wygląda fajnie, ale na takich rowerach nie działa drafting, więc zostaniesz sam na wietrze i szybko odpadniesz z grupy. Roweru czasowego używaj tylko w samotnych jazdach na czas lub treningach, gdzie draft nie jest istotny.
Kto z nas na początku nie czuł adrenaliny, widząc rozpędzony peleton na zjeździe? Nogi same chcą kręcić dalej, jednak w Zwift istnieje sprytny trik rodem z realnego kolarstwa, tak zwany super tuck. Jest to specjalna pozycja aerodynamiczna, w którą twój awatar wejdzie automatycznie, jeśli przestaniesz pedałować na stromym zjeździe, gdzie nachylenie jest minimum minus 3% lub więcej przy prędkości ponad około 58 km na godzinę. Wtedy kolarz kuca nisko nad ramą i jedzie szybko w dół bez kręcenia. Co ważne, w tej pozycji będziesz zjeżdżać tak szybko jak inni, którzy w tym momencie kręcą całkiem mocno. To jest ważne przede wszystkim w wyścigach, bo możesz odpocząć przez kilkanaście sekund, nie tracąc miejsca w grupie. Początkujący często nie znają tej mechaniki i widząc dwucyfrowe waty na kilogram u innych na zjeździe, wpadają w panikę, myślą sobie, muszę cisnąć, bo odjadą. W efekcie marnują energię, którą lepiej zostawić na podjazd lub finish. Spróbuj to przetestować na własnej skórze, gdy zaczyna się stromy zjazd, a twoja prędkość przekracza 58 km na godzinę, puść na moment pedały. Zobaczysz animację, jak awatar się chowa, to znak, że super tuck zaskoczył. Teraz możesz trzymać nogi w bezruchu, a kolarz pędzi w dół. Uważaj tylko, by zbyt nie wytracić prędkości. Poniżej 58 km na godzinę awatar automatycznie wróci do normalnej pozycji i jeśli nie zaczniesz pedałować, zacznie zwalniać. Więc kiedy teren się wypłaszcza lub prędkość spada, wróć do kręcenia, by utrzymać koło. Skrót FTP przewija się często w kontekście treningów kolarskich, a na Zwift ma on kluczowe znaczenie. FTP, czyli Functional Threshold Power, to w uproszczeniu maksymalna moc, jaką jesteś w stanie utrzymać w przybliżeniu przez godzinę. Dlaczego to ważne? Ponieważ cały system treningów Zwift opiera się na FTP. Wszystkie planowe workouty mają zdefiniowane strefy wysiłku właśnie względem Twojego FTP. Jeśli więc nigdy nie zrobiłeś testu i Zwift przyjął domyślną wartość lub zgadywaną, istnieje duża szansa, że treningi będą dla Ciebie za łatwe, jeśli FTP jest zaniżone, albo za trudne, jeśli FTP jest zawyżone. W obu przypadkach efektywność planu spada. Wykonaj test FTP zaraz na początku swojej przygody ze Zwiftem. W menu Workout znajdziesz gotowe testy FTP, pełny godzinny, 20-minutowy oraz ramp test. Dla większości początkujących najłatwiejszy będzie ramp test, natomiast nie jest on najbardziej miarodajny. Obserwuj też komunikaty po ciężkich jazdach. Zwift automatycznie wykrywa, czy pobiłeś swój rekord 20-minutowej mocy i zaproponuje podniesienie FTP.
Wielu początkujących nie docenia, jak bardzo rozgrzewają się i pocą podczas jazdy w pomieszczeniu. W zamkniętym pokoju bez wiatru szybko robi się gorąco, a pot leje się strumieniami. Jeśli nie używamy wentylatora i nie pijemy dostatecznie, dochodzi do przegrzania i odwodnienia, co drastycznie obniża wydajność oraz może być niebezpieczne dla zdrowia. Woda tracona z potem musi być uzupełniona, inaczej pojawią się skurcze, spadek mocy i gorsza regeneracja. Jak temu zaradzić? W zależności od temperatury możesz uchylić okno, koniecznie ustaw przed sobą mocny wentylator, włączony od początku treningu, idealnie sprawdzi się taki na pilot, żebyś mógł nim sterować z trenażera. Jazda przy ruchu powietrza pozwoli schłodzić ciało i ograniczyć potliwość. Dodatkowo przygotuj bidon z wodą lub idealnie z izotonikiem i pij regularnie. Dzięki temu utrzymasz optymalną temperaturę i wydajność organizmu. Jedną z największych zalet Zwifta jest aspekt społecznościowy, czyli możliwość jazdy z ludźmi z całego świata w wirtualnym środowisku. Początkujący czasem boją się dołączyć do eventów, np. grupowych jazd, myśląc, że są za słabi albo po prostu nie zdają sobie sprawy, ile to daje frajdy. Tymczasem Zwift to nie tylko kręcenie w czterech ścianach, to też społeczność kolarzy i rywalizacja lub współpraca w grupie. Możesz znaleźć wirtualnych przyjaciół, dołączając do klubów, brać udział w zorganizowanych treningach, grupowych przejażdżkach czy poważnych wyścigach, co kto lubi. Błędem jest ograniczanie się wyłącznie do samotnych jazd, bo prędzej czy później może wkraść się nuda lub spadek motywacji. Na początek wypróbuj eventy dostępne w zakładce Events. Znajdziesz tam coś niemal o każdej godzinie, od spokojnych jazd grupowych, przez grupowe treningi, a nawet wyścigi w odpowiednich kategoriach. Po prostu sprawdź opis eventu, zapisz się i dołącz w grze. Nie przejmuj się, że nie znasz nikogo, atmosfera większości wydarzeń jest bardzo przyjazna dla nowych, liderzy grup często dają wskazówki na czacie, a uczestnicy pozdrawiają się nawzajem. Oczywiście jazdy solo też są ok, sam tak często jeżdżę, ale nie rezygnuj z elementu gry wieloosobowej, bo to on wyróżnia Zwift na tle zwykłej trenażerowej jazdy.
Ostatni punkt to bardziej techniczne smaczki, które mogą ułatwić życie na Zwifcie, a o których nowi użytkownicy często nie wiedzą. Zwift ciągle rozwija grę, dodając nowe funkcjonalności. Dwie z nich, o których warto wspomnieć, to Late Join oraz Teleport. Zacznijmy od Late Join. Wiele zorganizowanych wydarzeń, szczególnie grupowe jazdy czy treningi klubowe, ma włączoną opcję Late Join. Oznacza to, że możesz dołączyć do 30 minut po starcie wydarzenia. W praktyce, jeśli zapisałeś się na Group Ride o 18, ale o 18:05 dopiero włączyłeś trenażer, nic straconego. Zwift po wejściu do świata zaproponuje Ci dołączenie do wydarzenia pomimo spóźnienia. Pojawisz się wtedy magicznie w środku grupy jadącej event, także to świetna opcja, bo czasem może zdarzyć się kilka minut spóźnienia, a mimo to dalej możesz dołączyć. Oczywiście to nie zadziała na wyścigach. Kolejna funkcja to teleport. Ta funkcja została dodana w 2023 roku i pozwala teleportować się w trakcie swobodnej jazdy do swojego znajomego lub do bota Pace Partnera, ale uwaga, tylko w tym samym świecie. Przykład, jedziesz sobie sam po Watopii, a tu nagle widzisz, że twój kolega kręci na Volcano Climb. Normalnie musiałbyś zakończyć swoją jazdę i dołączyć do niego od nowa, natomiast z teleportem wystarczy, że na pasku akcji na dole wybierzesz ikonkę teleportacji. Możesz to właśnie zrobić w Companion lub używając odpowiedniego przycisku w grze. Wystarczy wybrać znajomego z listy i po sekundzie twój awatar przenosi się obok niego. Działa to też właśnie z Pace Partnerami, czyli wirtualnymi botami jadącymi stałym tempem. Możesz przeskakiwać między różnymi Pace Partnerami, jeśli na przykład uznasz, że ten, z którym jedziesz, jest za wolny lub za szybki i zamiast kończyć jazdę, teleportujesz się do innego na tej samej mapie.